Ślub uczestników Sanatorium Miłości. Iwona niedługo za Gerarda. Znamy szczegóły bajkowej uroczystości. W telewizji pod okiem kamer można się zakochać. Doskonałym na to przykładem jest Iwona Mazurkiewicz, sześćdziesiąt cztery litry. Przecinek i Gerard Makosz, osiemdziesiąt trzy litry, z dwa edycji Sanatorium Miłości, którzy trzy lata po poznaniu się w show T V P jeden. Latem wezmą ślub. Fakt poznał szczegóły ich wyjątkowej uroczystości, która będzie z pompą. Kto znajdzie się na liście gości? Życie nie oszczędzało najmłodszej uczestniczki drugiej edycji Sanatorium Miłości. Bolesny rozwód z alkoholikiem, śmierć drugiego męża, walka z dużym guzem trzustki. To nie wszystko. Iwona Mazurkiewicz straciła też dziecko. Drugie z podobnym schorzeniem wady serca, tylko cudem udało się uratować. W dwa tysiące dziewiętnastym roku w końcu uśmiechnął się do niej los. Wzięła udział w Sanatorium Miłości, gdzie poznała starszego o dziewiętnaście lat Gerarda Makosza. Para od razu wpadła sobie w oko. My z Gerardem swoją miłość budowaliśmy na przyjaźni i zapracowaliśmy na uczucie, które jest gorące i nie gaśnie. Różnicy wieku i to, że jestem młodsza, w ogóle u nas nie widać, zapewnia Fakt Iwona Mazurkiewicz i zdradza, że scementowaniem ich uczucia będzie ślub. Para zaręczyła się w dwa tysiące dziewiętnastym roku w wyjątkowym miejscu, do którego wróci w dniu ślubu. Nie mogę się już go doczekać. Możemy już powiedzieć, że miejsce to Niepołomice. Pomysły mieliśmy różne. Najpierw chcieliśmy bardzo zawężone rodzinne grono w Ustroniu, czyli miejscu naszego poznania, później nasz ogród, aż padło na Niepołomice, gdzie się zaręczyliśmy na zamku. Stwierdziliśmy, że spotkań z rodziną i przyjaciółmi nie ma aż tak wiele. A chcemy celebrować nasze uczucie ze wszystkimi, a kiedy nie najlepiej wszystkich zebrać w jedno miejsce. Jak nie na takiej wesołej uroczystości? Dużo osób nam kibicuje. Zdecydowaliśmy po dyskusjach, że chcemy to przyjęcie z fetą. Lista gości jest zrobiona. Myślę, że będzie może ok. osiemdziesiąt osób, a może więcej. Zobaczymy, opowiada nam Iwona Mazurkiewicz, jak się bawić i celebrować miłość i szczęście, które szerzymy z Gerardem, to niech będzie feta i coś niezapomnianego i wyjątkowego. Będą osoby z Sanatorium Miłości, ale zawężone do osób, z którymi utrzymujemy bliski kontakt. Jak roześlemy z zaproszenia, to powiemy kto. Na pewno będzie Marta Manowska, bo to w końcu nasza swatka. Nie może jej nie być. Ona już jest akurat słownie zaproszona. Tych gości się uzbierało, bo rodzina Gerarda jest bardzo duża. Mamy też wiele przyjaciół, zapewnia kobieta.
Okazuje się, że emerytka mimo że wiele rzeczy już ustaliła, nie ma jeszcze najważniejszej dla siebie rzeczy. Czyli sukni ślubnej. Mamy zaklepany dzień, godzinę, miejsce, zespół, ale sukni ślubnej nie mam jeszcze. Na to i wybieranie menu przyjdzie czas na wiosnę. Na pewno chcę wybrać suknię ślubną, która będzie może i skromna, ale piękna, w której poczuję się wyjątkowo jak księżniczka. Muszę się rozejrzeć, co teraz jest w trendach. Pomysłu jeszcze nie mam. Świadkowie są też wybrani. Ale jeszcze ich nie poinformowaliśmy, więc póki co to tajemnica, kogo wybraliśmy, mówi nam Iwona Mazurkiewicz. Zakochanym życzymy szczęścia. Przeczytaj też. Iwona i Gerard z Sanatorium Miłości wystąpili w filmie Zdobywcy Oscara. Co za wyróżnienie. Iwona i Gerard z Sanatorium Miłości nowy rok rozpoczęli od egzotycznych wakacji. Nasze zmysły wzroku i słuchu zostały poruszone do głębi. Uczestniczka Sanatorium Miłości gorzko o losie seniorów w Polsce. Emerytury są karygodne.